Cześć kochani! W tym roku w czerwcu nasza dwójka wybiera się na Kretę, więc można powiedzieć, że wracamy do początków kanału. Dlaczego wracamy na Kretę? Otóż dlatego, że 2 lata temu filmy nakręcone na Krecie były w ogóle naszymi pierwszymi filmami. W związku z tym ich jakość zostawia wiele do życzenia. Zwłaszcza obraz drga, jakby podlegał któremuś z minojskich trzęsień ziemi. No, może pomaga to nieco wczuć się w temat, ale chyba jednak nieco przesadziliśmy. Poza tym Knossos. Knossos będzie naszym tegorocznym motywem przewodnim. Knossos 2 lata temu poszło na pierwszy ogień i materiał stamtąd jest najbardziej chaotyczny i jednak najsłabszy. A jest to miejsce niezwykłe, ogromnie zagadkowe. Jest masa pytań z nim związanych i chcemy właśnie te pytania zadać przewodnikom, może jeszcze innym fachowcom, pomyszkować, pofilmować i trochę spróbować przybliżyć nam i Wam tą niezwykłą kulturę. Niezwykłą i tajemniczą. Ona jest tak tajemnicza, że naukowcy nawet spierają się o związane z nią datowania. Pomimo, że tak narzekam na te materiały, to jednak zachęcam, zapoznajcie się z nimi w ramach prowadzenia. Link do nich będzie pod tym filmem. Teraz, dlaczego akurat Kreta? Wydaje się ona nieco niezwiązana z naszym głównym tematem poszukiwań. Otóż dlatego, że parę lat temu gdzieś przeczytałam, że aby zrozumieć wielką paleolityczną boginię, warto pojechać i przyjrzeć się wielkiej bogini z minojskiej Krety. Tak też uczyniliśmy i tak też uczynimy ponownie. A propos paleolitu. Na Instagramie i na Facebooku wspominałam o książce, najnowszej książce Toma Hyama, The World Before Us. Fascynująca lektura. Czytam ją cały czas i mam zamiar jeszcze latem, poza Kretą, przedstawić wyciągnięte z niej wnioski. Książka zajmuje się ludźmi, którzy żyli na naszej planecie przed Homo sapiens i których pozostałości nosimy w sobie. Teraz polecam, zaglądajcie na Instagram i na Facebook, ponieważ do powrotu z Krety tylko tam będą się znajdowały materiały. Po prostu nie będę miała już czasu na coś większego na YouTube'a. W ramach prowadzenia do obecnego wyjazdu na Kretę posłuchajcie fragmentu bardzo ciekawej książki Cerama Bogowie, groby, uczeni. Jest to wydanie z 58 roku. Trzymajcie kciuki za nas, aby żadne covidowe sprawy nie przeszkodziły wyjazdowi. Zaglądajcie na Facebook, Instagram. Wszystkie linki będą pod filmem. I teraz wysłuchajcie, a ja znikam.
W małym świecie starożytnym handel i wojna tak samo były sprężynami stosunków między narodami, jak w naszym wielkim świecie dzisiejszym. Pierwszy sprężyną równie pokojową, druga równie zbójecką. Wyspy Morza Egejskiego tworzyły więc wraz ze swymi dwiema metropoliami jedną gospodarczą i kulturalną całość. Ze swymi metropoliami? Metropolią wcale nie musiał to być kraj leżący na kontynencie. Rychlo też okazało się, że właściwą metropolią, właściwym krajem macierzystym w sensie dokonywającego się tu aktu kulturotwórczego była nie Grecja lądowa, lecz jedna z wysp Kreta. Evans rozpoczął wykopaliska pod Knossos. Tuż pod powierzchnią ziemi natrafił na mury. Już kilka pierwszych godzin pracy przyniosło rezultaty. Po paru tygodniach Evans stał przejęty podziwem przed szczątkami budowli pokrywającymi przestrzeń 8 arów. Z biegiem lat z ziemi wynurzyły się resztki pałacu pokrywające przestrzeń 2,5 hektara. Dające się wyraźnie rozpoznać założenie architektoniczne wykazywało, mimo pozornie wielkich różnic, podobieństwo z pałacami w Tyryncie i Mykenach. Jednakże ogrom pałacu, jego przepych i piękno świadczyły o tym, że te zamki w Grecji lądowej mogły być tylko grodami ubocznymi, niczym więcej jak głównymi miastami kolonii kresowych prowincji. Wokół głównego dziedzińca pałacowego, tworzącego olbrzymi prostokąt, wznosiły się ze wszystkich stron skrzydła zabudowań. Mury były z dętych cegieł, dachy płaskie wsparte na kolumnach. Ale komnaty, korytarze, sale na różnych piętrach tworzyły tak poplątaną całość, stwarzały tyle możliwości zabłądzenia, obrania fałszywego kierunku, że okrzyk labirynt wyrywał się z ust każdego, nawet najprostszego podróżnika, chociażby nie wiedział o tym, że legenda właśnie królowi Minosowi przypisuje posiadanie zbudowanego przez Dedala labiryntu, prawzoru wszystkich labiryntów. Evans, nie zwlekając, obwieścił światu, że znalazł pałac Minosa, syna Zeusa, ojca Ariadny i Fedry, władcy labiryntu i mieszkającego w nim straszliwego potwora, na poły byka, na poły człowieka, Minotaura. Odtąd Evans odkrywa w Knossos same cuda. Lud, który niegdyś tu mieszkał, Schliemann znalazł tylko ślady kolonizacyjnej działalności tego ludu, o którym do owego czasu poza pewnymi okruchami legend nie miano żadnych wiadomości, pławił się w bogactwie i rozkoszy. Przypuszczalnie u szczytu swego rozwoju popadł w sybarytyczną dekadencję, która niesie już w sobie zarodek zagłady, jako że wtedy i posłanie z róż wydaje się zatwarte.
Tylko najwyższy rozkwit gospodarczy może stać się źródłem takiej schyłkowej kultury. Kreta była wówczas tym, czym jest jeszcze dziś, krainą wina i oliwy z drzew oliwkowych. Ale wtedy była wielkim ośrodkiem handlu, a że była wyspą, więc prowadziła handel morski. Jeżeli już pierwsze wykopaliska zadziwiły świat tym, że ten najbogatszy pałac Grecji przedhistorycznej w ogóle nie był obwarowany, nie miał muru obronnego ani żadnych innych umocnień, to zagadkę tę rozwiązało znalezienie towarów handlowych wymagających silniejszej, bardziej ofensywnej ochrony niż defensywna tylko zapora murów obronnych. Ochronę tę dawała panująca nad morzem flota. Oczom zbliżającym się ku brzegom Krety żeglarzy pałac Knossos ukazywał się więc nie jako gród warowny, lecz jako jaśniejąca pod strażącym słońcem kreteńskim perła mórz. Lśnił kolumnami z białego wapienia i zdobnymi w stiuki ścianami, błyszczał bogactwem jak szlifowany diament, rzucający ognie z każdej fasety. Evans odkrył magazyny, śpichrze pałacowe. Stały w nich obok siebie dzbany, niegdyś pełne oliwy, olbrzymie dzbany, zdobne w bogate ornamenty, pokryte kunsztownymi wzorami, podobnymi do tych, jakie już przedtem znaleziono w Tyrynsie. Evans zadał sobie trud, aby obliczyć pojemność tych magazynów oliwy. Wynosiła ona ni mniej, ni więcej tylko 75 tysięcy litrów. Zapasy jednego pałacu. A użytkownicy tego bogactwa. Jako okres rozkwitu i najwyższej kultury określa dziesięciolecia na przełomie 1600 roku przed Chrystusem, kiedy przypuszczalnie żył na Krecie Minos, pan wielkiej floty, władca mórz. Był to okres, w którym z ogólnego dobrobytu zrodził się zbytek. W czasach tych na Krecie uprawiano kult piękna. Pochodzące z owego okresu malowidła ścienne przedstawiają młodzieńców wędrujących przez łąki i zrywających krokusy do smukłych kielichów, dziewczęta brnące po kostki w lanach liliowych. Kultura przeradzała się w przepych. Malarstwo nie było już zakrzepłą w formie poskromioną przez twórcę ozdobą, lecz pławiło się w kolorach, upajało blaskiem i wspaniałością. Mieszkanie przestało być koniecznością, stało się zbytkiem. Odzież nie była już potrzebną, podyktowaną przez naturę i obyczaj, lecz sprawą gustu i wyrafinowania. Nic dziwnego, że Evans do znalezionych przez siebie przedmiotów stosuje określenie nowoczesne. Pałac w Knossos nie ustępował co do wielkości pałacowi Buckinghamskiemu w Londynie. Posiadał rowy odwadniające, luksusowe łazienki, urządzenia wentylacyjne i kanalizację. Ale porównanie z czasami nowożytnymi narzucało się jeszcze bardziej przy obserwowaniu ludzi, ich postawy, ich strojów, ich mody.
Jeszcze w początkach okresu średniominojskiego kobiety nosiły wysokie, szpiczaste czapki, długie, z przodu rozcięte, ściągane paskiem wzorzyste spódnice oraz wysokie, sztywne kołnierze z głębokim dekoltem odsłaniającym piersi. Z tych starych ubiorów rozwinął się w okresie najwyższego rozkwitu wyrafinowany strój. Z dawnej prostej sukni powstał stanik z rękawami, ciasno ściągnięty w talii, uwypuklający kształty i również odsłaniający obnażony biust, teraz jednak już z wyraźnie zaznaczoną, ekscytującą kokieterią. Długie po kostki spódnice z falbankami, bogato i jaskrawo haftowane, ozdobione były niekiedy obrazami przedstawiającymi pagórek, z którego wyrastały stylizowane kwiaty lotosu. Na spódnicach jaskrawe fartuszki. Tak też ukazują się nam na obrazach, z niedbalą gracją w ruchach, z pełnym wdzięku, znużeniem, bawiąc się rękawiczką, prowadzą konwersację z szarmem paryżanki w spojrzeniu i wyrazie twarzy. Trudno wprost uwierzyć, że damy te żyły w czasach odległych od nas o tysiące lat. Starczy jednak rzucić tylko jedno spojrzenie na mężczyzn, aby uprzytomnić sobie, o jak odlegle chodzi tu czasy. Wszyscy bez wyjątku nosili tylko opaskę na biodrach.
Aby wyposażyć w pazury tą laurkę stworzoną przez Cerama, bo być może wyszło zbyt słodko, posłuchajcie fragmentu Europy Normana Daviesa. Być może wiecie, że jednym z najdonośniejszych wydarzeń w prahistorii Europy był wybuch wulkanu na wyspie Thera, obecne Santorini. Wybuch ten był związany z Kretą. Posłuchajcie cytatu ze wspomnianej książki Daviesa. Ci, którzy patrzyli na wybuch z oddalonej zaledwie o 150 kilometrów Krety, musieli widzieć pióropusz ognia i błyski, a potem wznoszący się w górę słup ognistego popiołu. Po 9 minutach usłyszeli odgłos wybuchu, grzmoty i głuche dudnienie. Widzieli, jak morze cofa się, wypełnia rozpadlinę w dnie, a następnie rusza potężną falą przypływu, zalewając brzegi wyspy 30-metrową warstwą słonej wody. Wysoko nad Knossos, na północnych stokach gór Juktas, kapłani w górskim sanktuarium rozpoczęli przygotowania do obrzędu składania ludzkiej ofiary, której wymagała tych rozmiarów klęska. Tym razem nie mogły wystarczyć zwykłe ofiary z owoców, nasion czy wina, ani nawet rzeź najwspanialszego z byków. W mroku środkowej komnaty świątyni kapłan szykował rytualne naczynie na krew, ozdobione białą płaskorzeźbą z wizerunkiem byka. W głębi zachodniej komnaty leżała twarzą w dół młoda kobieta z szeroko rozłożonymi nogami. Na niskim stole ofiarnym spoczywał młodzieniec ze skrępowanymi stopami. Na piersi położono mu nóż z ostrzem z brązu, z wyrzeźbioną głową dzika.
Obok stał kapłan potężnej postury z drogocennym żelaznym pierścieniem na palcu, ale trzęsienie ziemi wywołane wybuchem Tery okazało się szybsze. Sklepienie świątyni runęło. Ofiara pozostała niespełniona. Ciała uczestników ceremonii zostały tam, gdzie były i odnaleziono je dopiero po upływie 3,5 tysiąca lat. Po klęsce żywiołowej spowodowanej wybuchem Tery miasta minojskie odbudowano, zagłada przyszła później. A jak to wszystko wyglądało, czyli co udało nam się znaleźć na Krecie, zobaczycie jeszcze latem.